Hej, hej, witam was bardzo serdecznie, z tej strony Soulson, a to jest kolejny odcinek z gry Mobile Legends Bang Bang. Dzisiaj zagramy zarówno łowcą, jak i zwierzyną, a może bardziej tylko łowcą oraz bestią. Chodzi oczywiście o postać, jaką jest Roger. Roger może być człowiekiem, może być bestią, ale o tym porozmawiamy bardziej w dalszej części odcinka. Teraz na ekranie widzicie build i emblematy, z którymi zagramy. A my już bez zbędnego przedłużenia tego wstępu przejdźmy na ekran wczytywania postaci. Let's go, baby, let's go! No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania postaci. Roger, Leslie, Tigreal, Xavier oraz Aldous w naszej drużynie, Yin, Helgard, Eudora, Mia oraz Angela w drużynie przeciwnej. No dobra, jesteśmy na fontannie, gra mi się ponownie załadowała 30 sekund po rozpoczęciu rozgrywki. To już jest klasyka, problemy techniczne, ale nie zwracamy na nie uwagi. Zanim przejdziemy do... Proszę, ktoś mi bierze. Ktoś mi bierze, słuchajcie, Reda. Dzień dobry, witam serdecznie. Jest pierwszy killek. Słuchajcie, problemy techniczne, nie zwracamy na nie uwagi. Zanim przejdziemy do omówienia postaci, chciałbym serdecznie podziękować, proszę bardzo, Eudora. Chciałbym serdecznie podziękować osobom, które wspierają kanał finansowo. Dzięki wam jestem w stanie szybciej tworzyć po prostu lepsze filmy dla wszystkich, więc serducho dla was, dziękuję pięknie. Jeżeli ktoś by chciał dołączyć do grona tych osób, zachęcam do kliknięcia przycisku wesprzyj. A jeżeli ktoś by chciał wspierać kanał bez wydawania pieniędzy, można to zrobić zostawiając łapę w górę. Dobijmy tutaj jedną łapę w górę, wystarczy jedna łapa. Jeżeli ktoś nie chce zostawić łapy, to możecie, słuchajcie, zostawić subskrypcję. To też będzie spoko. Dobijmy kiedyś milion i będzie elegancko. Teraz przejdźmy do omówienia postaci, zanim zaczniemy walczyć. Więc na razie ignoruję ganki, to robię celowo, ponieważ chcę się skupić na omówieniu postaci. Roger może być, słuchajcie, w formie człowieka lub w formie bestii. Teraz jesteśmy w formie bestii, teraz jesteśmy w formie człowieka. I pasywka Rogera działa w ten sposób, że jeżeli Roger jest w formie człowieka, to zadaje dodatkowe 4% obrażeń, które są zależne od obecnego poziomu zdrowia przeciwnika. Czyli jeżeli przeciwnik ma więcej niż 50% zdrowia, to dobrze być w formie człowieka, bo wtedy zadajemy po prostu więcej obrażeń, tak? Te 4% idzie od obecnego poziomu zdrowia, który ma przeciwnik. Jeżeli jesteśmy w formie bestii, to jest również spoko, bo Roger również zadaje 4% więcej obrażeń, ale tym razem nie od obecnego poziomu zdrowia, tylko od utraconego poziomu zdrowia. Są tutaj przeciwnicy, więc ja bym chyba nie chciał z nimi walczyć, chciałbym omówić postać przede wszystkim. Więc mamy pasywkę omówioną, tak? Jest to te 4% dodatkowe obrażeń, w zależności od albo aktualnego poziomu zdrowia, albo utraconego zdrowia. Tak? Czyli w postaci ludzkiej aktualne zdrowie, w postaci bestii utracone zdrowie. To jest nasza pasywka.
Pierwszą umiejętnością w formie człowieka, najpierw omówimy umiejętności w formie człowieka, później przejdziemy do omówienia umiejętności w formie bestii, więc pierwszą umiejętnością w formie człowieka Roger wystrzeliwuje w wybranym kierunku dwa pociski. Raz, dwa. Pierwszy pocisk jest siatką, która jeżeli trafi przeciwnika, zada mu obrażenia i spowolni go. Drugi pocisk jest zwykłym pociskiem, który jeżeli trafi przeciwnika, to zada mu obrażenia i obniży jego fizyczną obronę. To jest działanie pierwszej umiejętności w trybie człowieka. Drugą umiejętnością, jeżeli użyjemy, Roger zwiększa swoją prędkość ruchu oraz prędkość ataku na 2,5 sekundy. To jest całe działanie drugiej umiejętności w trybie człowieka. No i ultem możemy zmienić się w bestię. Jak to działa? Skaczemy w wybranym kierunku, lądując zadajemy obrażenia przeciwnikom oraz spowalniamy ich, a dodatkowo zmieniamy się w bestię. Będąc w trybie bestii, Roger zyskuje fizyczną i magiczną obronę oraz prędkość ruchu. To jest działanie naszych umiejętności w trybie człowieka. Teraz przejdźmy do omówienia umiejętności w trybie bestii, bo Roger może być bestią. Jesteśmy w trybie bestii, hop. Pierwsza umiejętność działa w ten sposób, że obieramy sobie cel i doskakujemy do niego. Hop. W sumie do trzech przeciwników. Doskakujemy, w tym czasie jesteśmy niemożliwi do obrania za cel i zadajemy przeciwnikom obrażenia. Jeżeli zabijemy przeciwnika lub zyskamy asystę, to nasza tutaj właśnie pierwsza umiejętność odnawia się 80% cooldownu, czyli cooldown skraca się o 80%. Tak? Tak. To jest nasze działanie umiejętności numer 1 w trybie bestii. Działanie umiejętności numer 2 w trybie bestii działa w ten sposób, że po pierwsze zmultiplikujemy swoją prędkość ataku. Na tutaj obecnym poziomie drugim, który mamy, to jest attack speed razy 1,2. Jak to działa? Mamy sobie tutaj w atrybutach nasz attack speed i tą tutaj liczbę, którą mamy, multiplikujemy razy 1,2. Na wyższych poziomach oczywiście tego ulta, no to multiplikujemy razy więcej, na przykład 1,5 raza i tak dalej. No ale na tym poziomie, którym obecnie mamy, to razy 1,2. Co ja bym chciał tego żółwia robić? No spróbowałbym. Czy uda nam się uciec? Prawdopodobnie tak. Super, udało się zabrać żółwia i uciec, a my mamy jeszcze do omówienia kilka umiejętności, <laughs> więc przejdźmy dalej. Więc wiemy już, że w trybie bestii na drugiej umiejętności multiplikujemy naszą prędkość ataku, ale co więcej, odkrywamy przeciwników, którzy mają mniej niż 40% zdrowia, którzy są w pobliżu. Jeżeli takiego przeciwnika, który ma mniej niż 40% zdrowia odkryjemy, tak, jeżeli będzie on w pobliżu, to zyskujemy 50% prędkości ruchu. W ten sposób działa nasza druga umiejętność, a ultimatem w trybie bestii rolujemy się do przodu, robimy fikołka, hapbu, No i zyskujemy trochę tarczy. I zmieniamy się z powrotem w człowieka. To jest działanie całe Rogera. Słuchajcie, mam omówioną postać, bardzo mnie to cieszy. Mamy zabrane dwa żółwie, mamy jednego killa, nie mamy żadnej śmierci, więc wygląda to spoko. Chcemy się farmić, oczywiście, że tak. No i teraz możemy już powoli, słuchajcie, zacząć grać. Możemy zacząć powolutku grać i gankować. <laughs> Więc zobaczmy, co tutaj się dzieje. Bo na początku skupiłem się mocno na omówieniu postaci. Teraz już bym chciał zacząć grać. Widzę, że Helcurt ucieka na naszej dżungli gdzieś, więc może uda się go tutaj złapać. No, dobrze byłoby tego Helcarta złapać, ale on, kurczę, zabił naszego sojusznika chyba, tak? Nie. Co się stało z Tigrealem? Bum, jest kill, zobaczcie, bardzo ładnie to wyszło. Uda nam się przeżyć? Prawdopodobnie tak. Tak, ogramy go. Pięknie. Nie, nie ogramy go. W sensie przeżyliśmy i byśmy go ograli, gdyby <laughs> dłużej jego ult trwał. Więc prawie sam się chłop zabił swoim ultem. Jak widać, mamy przewagę. Dlaczego? Tą przewagę sobie zbudowaliśmy. No, ależ udało się tutaj pięknie uratować naszego sojusznika. On sam w sumie się uratował, odskakując od przeciwnika, ale tą przewagę udało nam się zbudować, farmiąc po prostu. Okej, niestety chyba sojusznik umarł. Ale zabijałem przeciwników 4-0, super, super, bardzo to wychodzi. Tą przewagę zbudowaliśmy sobie farmiąc na początku, a Roger no jest potężną postacią, powiem wam, gdy jest wyfarmiony, bo polega dosyć mocno na itemach, to fakt, ale widzieliśmy już, słuchajcie, że na przykład Ina może jesteśmy w stanie załatwić, kiedy nas złapie w ulta, więc postarajmy się go złapać. Może pod wieżą nawet byłby dobry pomysł, ale myślę, że nie ma sensu ryzykować i tracić przewagi, którą mamy, tylko lepiej farmić. U Rogera możemy spamować umiejętnościami, jak najbardziej. Te umiejętności nie kosztują zbyt dużo many, tylko delikatnie, więc może jesteśmy w stanie po prostu spamować tymi umiejętnościami, dzięki czemu szybko czyścimy dżunglę i szybko przemieszczamy się po mapie i szybko farmimy i wszystko szybko robimy, więc jak najbardziej u Rogera dobrze używać umiejętności, jak widzicie. Postaram się teraz dołączyć do drużyny, chociaż martwi mnie ta Mia na górze, ale już tam leci Aldous, więc my skupimy się tutaj na środku, bo widać, że tutaj no, jest Eudora. Eudora też jest kłopotem dla nas delikatnym. Czy Aldous sobie poradzi? No nie poradzi sobie z Mią niestety. Fenomen. Fenomenalne. Fenomenalna sytuacja. Ale my sobie z nią poradzimy. Świetnie. Załatwiamy kolejnych przeciwników.
Czy uda się go zabić? Tak, zobaczcie, już mamy potężne podrażnienia, potężne obrażenia. Jest triple kill, idealnie. Więc wygląda na to, że jesteśmy w stanie, słuchajcie, wykierować tą gierkę. 7-0, tak, no tutaj zobaczcie, 6700 golda, tu jest mega duża przewaga w goldzie, przez co zadajemy naprawdę dużo obrażenia, plus dzięki temu, że jesteśmy w stanie uniknąć obrażeń naszą pierwszą umiejętnością, tak, czyli możemy się schować przed potencjalnie ultem na przykład Eudory lub jakąkolwiek inną umiejętnością, dzięki naszej pierwszej umiejętności, no to jak najbardziej jest to spoko i jesteśmy w stanie dużo zrobić. Plus dzięki temu, że mamy dużo umiejętności, dzięki którym możemy się poruszać, przemieszczać i tak dalej, zwiększyć swoją prędkość ruchu, ataku itp. Itd., to jesteśmy w stanie kontrolować dużą część mapy i to jest naprawdę bardzo, bardzo spoko. Spróbujmy zabrać Lorda. To może być trochę ryzykowne, ale nasza drużyna jest na górze. Teraz możemy umrzeć. Albo możemy go zabić, słuchajcie. Udało się go zabić, pięknie. Go też się uda zabić? Uda się go zabić. Pięknie, słuchajcie. Zobaczcie, double kill. 2 na 1 tak naprawdę. Zabiliśmy przeciwników po prostu. No to już jest ta przewaga, którą sobie zbudowaliśmy, tak? To jest ta przewaga, którą sobie zbudowaliśmy. 9-0-1. Dużo farmy, długo farmy. Podczas omawiania farma, farma, farma. No i teraz mając już przedmioty, a Roger moim zdaniem jest postacią, która bazuje dosyć mocno na przedmiotach, jesteśmy w stanie wygrywać gierki, więc bardzo fajna gra tutaj się nam, słuchajcie, zapowiada. Ja bym nawet bardzo jej nie chciał kończyć, bo bardzo przyjemnie mi się gra, po prostu niszcząc wszystkich przeciwników, którzy wchodzą nam w drogę. Ale tak, jak widzicie, Roger potrafi robić robotę, mając przewagę w goldzie, potrafi robić robotę. Gdybyśmy tej przewagi w goldzie nie mieli, czyli mielibyśmy na przykład teraz 6000 golda, co ten Helcurt w ogóle? Ten Helcurt bardzo słabo zagrał. Gdybyśmy nie mieli tej przewagi w goldzie, czyli mielibyśmy na przykład 6000 golda, to sytuacja wyglądałaby inaczej. Nie bylibyśmy w stanie takich akcji robić. Co u Rogera jest ciekawe? U Rogera ciekawe jest to, że można nim grać pod Marksmana, tak jak teraz gramy, tak? W tym trybie. Oraz możemy nim grać pod Fightera, czyli w trybie bestii. To tak jakby Rogerem można grać na bliski i daleki dystans. To jest bardzo spoko, bo to pozwala po prostu dopasować się do sytuacji, która istnieje. No Helcurt troluje tutaj. Z pewnością to widać, że Helcurt troluje, więc gierka dla nas będzie bardzo prosta do wygrania. No i tutaj widać, że już mamy tą przewagę nad przeciwnikami taką, że oni po prostu poddali się. Przeciwnicy się poddali i to jest spoko. Wygrywamy gierkę, postać omówiona, 10-0-3 statystyki. Bardzo mi się to podoba, a teraz przejdźmy do drugiej gry. Zobaczyć, czy Roger sprawdzi się tak samo dobrze, gdy nie będziemy go opisywać, omawiać. Bo na początku skupiliśmy się na omówieniu postaci, macie tą wartość merytoryczną odcinka, a teraz stricte gameplay. Let's go, baby, let's go.
No dobra, jesteśmy na ekranie wczytywania drugiej gry. Roger Estes, Leila Guinevere oraz Odette w naszej drużynie, Obsidia, Kaja, Zuxin, Helcurt oraz Alpha w drużynie przeciwnej. No dobra, jesteśmy na fontannie, tym razem o dziwo nie załadowało nas 30 sekund po rozpoczęciu rozgrywki. Nie mam pojęcia, o co chodzi, to jest fenomenalne. Zaczniemy sobie od Red Buffa. No i zaczniemy sobie z pierwszą umiejętnością. No i gramy sobie tutaj, słuchajcie, Rogerem na dżungli. Tym razem nie omawiamy postaci, mamy postać omówioną, więc możemy skupić się na grze w pełni, więc możemy od początku gry gankować. Nie potrzebujemy Rogerem czekać, słuchajcie, na czwarty poziom. To jest bardzo dobra informacja, no bo możemy sobie, słuchajcie, gankować na trzecim poziomie, a nawet na drugim poziomie i na drugim poziomie mamy wszystkie nasze umiejętności, więc jak najbardziej to jest spoko. Czy Rogerem powinienem brać tego miniona? No nie wiem. Nie mam pojęcia. Być może powinienem udać się, słuchajcie, od razu na tego tutaj kraba na dżungli, Lito, tak to się chyba nazywa. To nie jestem pewien. Nie wiem, po prostu nie gram zbyt często dżungli. Możecie napisać w komentarzu, czy powinienem brać, jak powinna moja ścieżka na dżungli wyglądać. Patrz ją, już tu jest. Spróbujmy się z nią pobić. A spróbujmy ją zabić. <laughs> Fenomen, zabrakło dosłownie, no ilu? Jednego bazowego autoataku, aby zabić Zuxin. Fenomenalne. I bylibyśmy w stanie ją zabić lub uciec, gdyby nie to, że Kaja się pojawiła. <laughs> Oczywiście, że tak. Kaja jest roamerem, więc uratowała Zuxin, nie szkodzi, słuchajcie. Pierwsza śmierć, no nie powinniśmy tam umrzeć, to fakt. Umarliśmy, trudno się mówi. No, wracamy do farmy. Tak jak w pierwszej grze zauważyliśmy, Roger jest podatny na swoje przedmioty, które ma zbudowane, więc postaramy się po prostu te przedmioty mieć zbudowane, tak? Nie chcemy, słuchajcie, tracić smite'a. Widzimy, że Kaja jest na górze, więc jeżeli skoczymy na dół i odpowiednio wpadniemy w przeciwników, możemy go zabić w sumie. Są double kille, idealnie. Spróbujmy. No nie, no nie. No dobra, weźmy, w sumie weźmy, chrzanić tego mida, słuchajcie, weźmy żółwia, dopóki przeciwnicy nie żyją, przeciwny Helcurt nie żyje. Nie mamy smite'a, to źle, ale powinniśmy być w stanie sobie poradzić i tak z tym żółwiem, zanim ktoś tutaj dojdzie. Udało się, idealnie. Środka nam też nie spuszowali, więc o tyle dobrze. My możemy teraz zabrać, słuchajcie, swoją dżunglę, aby tutaj...
Nie wiem, gdzie jest nasza drużyna. Jest Estes w końcu. Zultowała, nie będziemy jej gonić. Bardzo irytujące jest Zuxin, jak ona, wiesz, może przerzucać, odskakiwać. Nie dość, że ma, słuchajcie, z flickera, to jeszcze ma swojego ulta do odskoczenia. Więc no jest to irytujące, troszeczkę, nie będę ukrywał. I ciężko nam ją złapać, przynajmniej teraz na początku, gdy nie mamy jeszcze zbudowanych obrażeń. To będzie git, zobaczycie. Jeszcze ich pozabijamy. Na górę bym podszedł. Na górę bym podszedł, bo jest tam Helcurt. Ja tego Helcurta bym pogonił, słuchajcie. Mam nadzieję, że nasza Layla się utrzyma. Nawet zabiła jeszcze, elegancko, słuchajcie. I zabijamy ją? Szczerze, możemy ją zabić, chyba że dobije poziom. Nie dobije poziomu idealnie. Czy Helcarta chcemy zabić? No zabiłbym go. Aaaa! <laughs> Ten pocisk od wieży, no cały czas jak walczymy z przeciwnikami, to gdzieś się zbierają, wiecie. To nie jest tak, że mamy możliwość walczyć z nimi jeden na jednego, tak jak tutaj byśmy pozabijali, nie dość, że Kaję, później byśmy zabili Helcarta. No to nie, bo już, wiecie, pojawiła się Zuxin, więc odcięła nam drogę ucieczki. Już pojawił się tam kolejny przeciwnik, który też nam odciął drogę ucieczki, więc to nie jest tak, że możemy sobie na spokojnie pozabijać przeciwników. Chociażbyśmy sobie poradzili, no to jednak nie mamy możliwości walki z nimi wystarczająco swobodnie. Nie mamy pola manewru, tak? Bo narzucamy to tempo będąc na ich dżungli, no przez co po prostu potrzebujemy, no wystawiamy się tak naprawdę przeciwnikom, więc to warto mieć na uwadze. Zgankowałbym obsydię, o ile zdążę, to nawet pod wieżę bym w nią wszedł. Mogę nie zdążyć. Nie zdążyłem. Szkoda. Wiecie co? Może się uda. Nie wiem, czy mnie zauważyła. Mogła mnie nie zauważyć. Jeżeli mnie nie zauważyła, to możemy mieć killa. Ale jeżeli widziała, to nic nie zrobimy. Mogła widzieć, jak biegnę po wieży. Dobra, Kaja wyszła. Spróbujmy Kaję zabić. Kaja nie żyje, super. Chciałbym tego żółwia zrobić. Czy da się zabić? Wyciągnijmy ją, wyciągnijmy ją. Zobaczcie, znowu nie jesteśmy sami, widzicie? Znowu jest tutaj Zuxin. Przy każdej śmierci naszej chyba była Zuxin. Dobra, postarajmy się zabrać żółwia, skoro nikt go nie robi. To dziwne, ale najpierw weźmy sobie tutaj Reda, żeby zobaczyć, gdzie jest Helcartior, bo nie mam pojęcia, gdzie jest Helcurt. Plus spalił ulta teraz, to git. Ja nie będę palił, Helcurt jest na górze. Więc nie będę palił, słuchajcie, Smite'a. Ale skoro przeciwnicy są na górze, Kaja nie żyje, Zuxin walczy na środku, a Alfa jest na dole, odposzowuje, no to wezmę sobie tego żółwia. Wezmę sobie tego żółwia z przyjemnością. Zobaczcie, już to Zuxin, cholera. I on zabija, ale mnie wciął na podwieżę. Widzicie? Znowu Zuxin. 4 śmierci, 4 razy Zuxin. Ależ to jest mój nemezis w tej grze. Irytuje mnie strasznie ta postać. <laughs> Strasznie mnie irytuje Zuxin w tej grze. Dobra, mamy bardzo mało golda. To trzeba zaznaczyć. Zbyt bardzo skupiam się na walkach, a za mało na farmie. Farmię trochę, ale moim zdaniem za mało, bo cały czas gdzieś tutaj próbuję, wiecie, zgankować, gdzieś mnie Zuxin łapie, bla, bla, bla. Więc mam wrażenie, że powinienem, słuchajcie, skupić się bardziej na farmie i serio tutaj po prostu szybko farmić, a dopiero później atakować i gankować. Chociaż teraz na górze... No nie, no bo już jest alfa, ja nie chcę. Ja nie chcę się z nimi bić, bo znowu umrę i znowu będę tracił czas zamiast farmić. To nie ma sensu. Serio. Zuxin nie żyje. Więc jestem w stanie pozabijać wszystkich. <laughs> No bo naprawdę, przy każdej śmierci do teraz była Zuxin. Ale nie chcę walczyć. Nie chcę walczyć, chcę farmić, bo mało golda. A bez golda tutaj dużo nie zrobimy. Będziemy useless całą grę, więc potrzebujemy tej farmy, słuchajcie, jednak trochę. Jeszcze z kilka przedmiotów potrzebujemy zbudować. I wtedy będziemy mogli walczyć. I wtedy taka Zuxin, no, będzie mogła nam nas cmoknąć w ramię. Bez kitu. Dobra. Farmy, farmy. Nasza drużyna puszuje elegancko. Better jungle win tutaj. No i co? No i co? Obsydian na dole, nasza drużyna na środku walczy. Poszedłbym na środek, Zuxin nie żyje. Oj, jaka szkoda. Wygląda, brzmi jak... Jakbyśmy mogli wszystkich ich pozabijać. Uuu. Jest triple kill. No nie, serio? Estes! Gnomie ty mały. Chłop nam ukradł w ogóle triple killa. No nie szkodzi. Nieoficjalnie był triple kill, ok? Nieoficjalnie był triple kill, a teraz będzie oficjalnie Lord, bo Helcurt nie żyje jeszcze 8 sekund. Więc powinniśmy zdążyć, tym bardziej, że mamy leczenie od Estesa. Przez chwilę się zastanawiałem, czy damy radę z tym Lordem sami, no ale wpadł Estes, który nas leczy, więc bez problemu damy radę go zrobić. Bęk elegancko. No i powinniśmy też dosyć dobrze w goldzie już wychodzić, wyglądać. Może nie najlepiej, ale nie powinno być tragedii. Już. Zobaczcie, 5500, tyle ile przeciwna Zuxin. No i możemy pójść na środek. Ależ nam uciekł, co? Skubany.
Zuksy mnie martwi trochę. Może ja nie będę po prostu puszował, wiecie co. No zobaczcie, na dole mamy darmowego tareta, więc czemu z niego nie skorzystać? Czemu z niego nie skorzystać? Skoro mamy darmowego, to... Jak za darmo, to uczciwa cena! Ja biorę! Ja biorę. Drugiego nie spuszujemy. Ale środek... Proszę bardzo, środek zabrany. Czy możemy to skończyć? No raczej wątpię, że możemy to skończyć. Ale udaje się zabijać. Możemy to skończyć. Nie chcę tego kończyć. <laughs> Nie chcę tego kończyć, ale zaraz, zaraz skończymy. Mam takie wrażenie, że zaraz skończymy, słuchajcie. Ale nie chcesz tego kończyć. Spuszczałbym dolną aleję, zobaczcie. Po co kończyć? Spuszczujmy dolną aleję, wypuśćmy trochę przeciwników. Może coś tutaj? No nie, dobra, kończymy, słuchajcie. Tyle z dzisiejszego odcinka Rogerem. I tutaj na końcu zdradzę wam mały sekret, że nagrałem chyba 5 gier, z czego wstawiam wam dwie ostatnie, bo przy tych trzech pierwszych... Oj, to był dramat. To był dramat przy tych trzech pierwszych, więc mam nadzieję, że te dwie ostatnie gry, które teraz nagrałem, wink wink, to taki nasz mały sekrecik na koniec odcinka, że wam się spodobały, że w pierwszej przybliżyłem wam trochę działanie postaci, a druga po prostu zapewniła wam więcej frajdy, więc dzięki pięknie za obecność. Mam godzinę 42 minuty materiału, więc zaraz zabieram się za montaż. Ja wam dziękuję za obecność i zapraszam do kolejnego odcinka. W tym to by było na tyle. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się i cześć. We will be in touch.